Cześć, dzień dobry. Dajcie znać, czy mnie widać, czy mnie słychać na Instagramie i na Facebooku. Będę Wam bardzo wdzięczna za informację, bo coś mi tutaj Facebook szwankuje, więc dajcie znać, czy w ogóle jestem. Z tej strony Aleksandra Wejdelek-Bziuk, adwokat kobiet. Dzisiaj rozmawiamy o tym, czy warto walczyć o winę w orzeczeniu kończącym sprawę rozwodową. Trochę tutaj zerkam na tego Facebooka, bo coś nie widzę tego live'u. Czy on jest? Tego nie ma. Nie wiem, słuchajcie, co się tutaj dzieje. No dobra. Na Facebooku, dajcie znać, czy na Instagramie mnie w ogóle słyszycie i czy mnie widzicie, bo to też zawsze jest zagadką, czy te sprawy techniczne udało się ogarnąć. Dajcie, dajcie znać. Dobra, dzisiaj rozmawiamy o tym, jakie są powody, dla których warto walczyć o winę z, w orzeczeniu kończącym rozwód, a jakie są te, dla których nie warto. Trochę z opóźnieniem, dlatego że jak wiecie, super, dzięki za informację, że widać i słychać. Jak wiecie, dzisiaj miałam od rana jazdę z hejterami, <clears throat> więc poranek spędziłam na policji. E, dlatego dla tych osób, które nie wiedzą, to zajrzyjcie na Instastory. Natomiast na szczęście udało się złożyć zawiadomienie i mam nadzieję, że będziemy mieć modelowy przykład tego, jak działa sprawa karna na policji i będę mogła Wam o tym opowiedzieć. Na razie mam takie średnie wrażenia, ale, ale zobaczymy. No, jestem dobrej myśli. <clears throat> Dołączacie, widzę, także jeszcze raz Was bardzo przepraszam za opóźnienie. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Słuchajcie, jak zwykle można zadawać pytania, jak zwykle powtórka będzie zapisana, także nie martwcie się, gdyby się nie mogły obejrzeć do końca, to będzie można obejrzeć później. Nawet jak zniknie z Instagrama, będzie na pewno zapisana powtórka na blogu. No i co? No i zaczynamy. Zaczynamy od tego, z jakich powodów moim osobistym zdaniem oczywiście, ale jako adwokata, nie warto walczyć o orzeczenie winy w, w postępowaniu rozwodowym. Co mam przez to na myśli? Czasem przychodzą do mnie klientki albo widzę Wasze pytania gdzieś na grupie naszej na Facebooku, albo właśnie w prywatnych wiadomościach, że na przykład no, chciałybyście szybko się dogadać i chciałybyście szybko się rozwieść, ale boicie się, że jak się zgodzicie na rozwód bez orzekania o winie, to to będzie miało negatywne konsekwencje. I bardzo często pojawia się takie sformułowanie, że on mi grozi, że zabierze mi dzieci. Drugie takie sformułowanie, które się w tym kontekście pojawia, to, że boję się, że się, jak się zgodzę na rozwód bez orzekania o winie, to on mi grozi, że zostawi mnie w przysłowiowych samych skarpetkach, czyli że cały majątek który wspólnie zgromadziliśmy, zostanie przyznany mojemu mężowi. No i, i, i w związku z tym jakby boi, boją się moje klientki, boją się kobiety wystąpić o to, żeby sąd w postępowaniu rozwodowym orzekał o wyłącznej winie męża lub winie obu stron postępowania. Tak, tak szybko Wam przypomnę, że w naszym polskim systemie prawnym nie mamy gradacji winy, czyli jakby rozwód może być albo bez orzekania o winie za zgodą obu stron, albo z wyłącznej winy jednej ze stron, męża lub żony, a jeżeli nie ma tej wyłączności, czyli to jedna ze stron jest winna chociażby w większości, a druga jest winna też w jakiejkolwiek części, nawet w dwóch procentach, no to już mamy wtedy orzeczenie takie kończące takie postępowanie, to jest rozwód z winy obu stron. Więc yy, zawsze się warto zastanowić, czy faktycznie to dochodzenie tej winy to ma sens, no bo jeżeli wina leży po obu stronach, no to może w ogóle nie ma sensu nawet zaczynać, no bo, no bo, no bo po prostu nie mamy takiej możliwości, żeby orzec rozwód z czyjejś większej winy, na przykład męża, czy z większej winy mm, żony. No i teraz pytanie, czy jakby to orzeczenie o winie to się przekłada na inne aspekty, na inne aspekty jakby tego, tego, tego końca związku. Czy w związku z tym, że sąd rozwodowy musi orzec o innych kwestiach, to czy to orzeczenie o winie jakoś na nie wpływa? No i słuchajcie, no generalnie to jest trochę tak, że mm, wiadomo, że jeżeli, znaczy wiadomo, ja wiem, że jeżeli strony chcą się rozwieść polubownie, czyli szybko załatwić temat yy, i jakby chcą zakończyć to, ten rozwód w zgodzie, no to proponujemy zazwyczaj rozwód bez orzekania o winie, no bo w takim wypadku jakby sąd w ogóle nie prowadzi postępowania w kierunku ustalenia winy, no i siłą rzeczy to postępowanie jest krótsze. Natomiast, yy, natomiast żeby ten rozwód mógł być szybki, żeby można go było szybko przeprowadzić, no to strony nie tylko muszą się dogadać co do winy, ale też muszą się dogadać co do wspólnych dzieci, co do władzy rodzicielskiej, no i co do sposobu jakby alimentowania tych dzieci, czyli czy będą alimenty, czy ich nie będzie, nie? Bo jeżeli nawet ustalicie, że rozwód ma być bez orzekania o winie, <clears throat> ale nie ustalicie kwestii dotyczących dzieci, to nic z tej szybkości nie będzie, tak od razu mówię. Czyli jakby jeżeli chcecie się rozwieść szybko, no to wiadomo, że nie wystarczy się dogadać, że to będzie bez orzekania o winie, musicie się jeszcze dogadać co do tych pozostałych kwestii. No i jak wiecie może lub nie, jeżeli nie wiecie, to pozwólcie, że Wam przypomnę. W postępowaniu takim no, rozwodowym nie da się zawrzeć ugody. Czyli nie można przyjść i powiedzieć, że my zawarliśmy ugodę i niech sąd ją teraz nam przyklepie. To tak nie działa. Natomiast można zawrzeć porozumienie i wspólnie wystąpić o to samo, każdy we własnym imieniu, Jakby dając temu sądowi do zrozumienia, że my na wszystkich płaszczyznach tych rozwodowych się dogadaliśmy. Jeżeli nie wiecie w ogóle, o czym ja mówię, to zachęcam Was do tego, żebyście sobie tam trzy wideo wstecz na blogu odszukały porozum- o porozumieniach wychowawczych live i tam, tam o tym więcej mówiłam. Mam też w sklepie wzory takich porozumień i jeżeli uda Wam się dogadać, to faktycznie myślę, że warto z takiego gotowca sobie skorzystać. Mam takie gotowce w sklepie, że wystarczy dane podstawić i już wysyłacie do sądu. Także myślę, że jeżeli macie taką potrzebę, to to, to jest fajny, fajny produkt. Natomiast no, są takie sytuacje, w których, w których myślę, że o tą winę warto zawalczyć. I teraz tak. Przyczyny tego rozpadu pożycia mogą być różne. Niektóre małżeństwa rozwodzą się dlatego, że jedno z nich, nie wiem, jest agresywne, pije, wyzywa, no wiecie, taka standardowa jakby patologiczna sytuacja. <clears throat> No i w jakimś stopniu ta agresja, ta, te uzależnienia i na przykład i te różnego rodzaju takie niefajne zachowania mają wpływ na dzieci. No bo jeżeli ktoś jest agresywny, no to to na pewno nie tylko jest, no to zazwyczaj jest agresywny nie tylko w stosunku do współmałżonka, ale jest też agresywny w stosunku do dzieci. No i w takim wypadku faktycznie te okoliczności będą miały znaczenie dla tych ustaleń dotyczących dzieci. No bo wyobrażacie sobie, że jeżeli coś jest, jakby agresja jest przyczyną rozpadu pożycia, no to może być również przyczyną tego, żeby ograniczyć takiej osobie na przykład władzę rodzicielską albo jej kontakty z dzieckiem. Natomiast orzeczenie o winie, czyli fakt, że dochodziłyśmy orzeczenia winy z tego powodu, nie będzie miało znaczenia. Czyli przyczyny, te przyczyny, to co legło u podstaw tej, tego orzeczenia o winie danej osoby, ma znaczenie dla dzieci, no bo wiadomo, że agresja ma znaczenie dla kwestii dotyczących dzieci, natomiast nie ma znaczenia to, czy ostatecznie sąd uznał, że to była wyłączna przyczyna rozpadu pożycia. Czy rozumiecie różnicę? No bo jakby ona nie jest jakaś taka super wyraźna, jest, nawet bym zaryzykowała stwierdzenie, że jest subtelna, no ale jednak jest, czyli to jakby nie samo orzeczenie winy ma znaczenie, tylko to, jakie to były okoliczności. Więc takie grożenie, że uwaga, zabiorę Ci dzieci, bo mnie zdradziłaś, to jest absurdalne. To jest po prostu absurdalne. W sensie to nie ma nic ze sobą wspólnego. I można być wspaniałym rodzicem i zdradzić. Można być beznadziejnym rodzicem, ale wiernym współmałżonkiem. No i jakby te okoliczności nie mają takiego bezpośredniego ze sobą związku, tak? Podobnie ma się kwestia podziału majątku. <clears throat> Są takie sytuacje, które mają wpływ na to, jak sąd podzieli wspólny majątek. Jeżeli jeden małżonek, nie wiem, jest hazardzistą nałogowym i sprzeniewierza ten wspólny majątek, jedno zarabia, a drugie wydaje.
Mąż ciężko pracuje i zarabia, a żona jest zakupoholiczką i nie chce się leczyć i wydaje bez sensu jakby pieniądze, tak? No to faktycznie dla takiej, jeżeli to jest przyczyna, dla której małżeństwo się rozpada i sąd z tego powodu orzeknie wyłączną winę, no to faktycznie to może mieć znaczenie dla podziału majątku. Ale znowu, nie dlatego, że sąd orzekł z tego powodu win, że to była ta wina jakby za rozpad pożycia jest tej konkretnej osoby, tylko ze względu na te okoliczności, bo one po prostu są związane z, z podziałem majątku, tak? Czyli mam nadzieję, że znowu rozumiecie, że to nie chodzi o to, że sąd rozwodowy napisał, tak, byłeś winny rozpadu pożycia, bo yy, byłeś hazardzistą i sprzeniewierzałeś wspólne pieniądze i dlatego będzie od razu automatycznie będzie ten podział majątku w jakiś sposób inaczej przebiegał, tylko znowu w postępowaniu o podział majątku trzeba znowu te wszystkie okoliczności wyciągnąć, pokazać, że tak faktycznie było i żadnego automatu tutaj nie będzie. <clears throat> I tak w waszych, w waszych wypowiedziach, które mi pisałyście też w odpowiedziach na moje pytanie na Instastory, dlaczego warto walczyć o winę, te dwa jakby tematy najczęściej się pojawiały jako takie totalnie, totalnie nieprawdziwe, czyli po prostu takie, które się utarło tak mówić i wszyscy w to wierzą, natomiast totalnie nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Natomiast są takie tematy i one też się pojawiały w tych waszych wypowiedziach, które mają sens i mają znaczenie. I słuchajcie, myślę, że są trzy takie ogólnie powody, naj, naj, najszerzej to ujmując, dla których warto o, tej, o tą winę, o to orzeczenie wyłącznej winy, bo to mam na myśli, walczyć. Pierwszy taki powód, chyba najczęstszy w sumie powód, dla którego to robimy, jest mało prawniczy. To jest po prostu dlatego, że kobiecie czy mężczyźnie na tym zależy z powodu takiego emocjonalnego, czyli nie chcą tego odpuszczać, bo czują się zranieni, czy czują się zranione. I ja tego nie bagatelizuję, uważam, że to jest bardzo ważne, żeby wyjść z tego rozwodu z podniesioną głową. Czyli wtedy, szczególnie wtedy, kiedy ten drugi małżonek nie chce się dogadać i po prostu robi wszystko, żeby nam utrudnić życie. No to jeżeli mamy taką sytuację i tylko ta osoba, która chce walczyć, ma na to siłę i ma takie poczucie, że to jej mm, w jakiś sposób ułatwi rozstanie, to mimo, że to nie jest prawniczy powód, to ja go akceptuję. Ja nie jestem, jak wiecie, psychologiem, nie jestem psychoterapeutą. Czasem się śmieję, że się nawet z tego powodu cieszę, bo dzięki temu mogę powiedzieć to, co myślę. No i ja uważam, że to jest znaczący powód i wystarczający do tego, żeby o tą winę walczyć. Natomiast no, czasem kobiety szczególnie, to one sobie tak racjonalizują, prawda? No bo to jednak jest duży wysiłek emocjonalny, więc taki też energetyczny, żeby tej winy dochodzić. No i nie zawsze jakby mm, Nie, nie zawsze to jest tak, że te emocje są wystarczającym powodem. Dlatego są jeszcze dwa inne, dla których ja polecam rozważyć jednak dochodzenie tej winy z, no, tej winy wyłącznej drugiego małżonka. Pierwszy z nich to chęć uzyskania alimentów na siebie, czyli na żonę. Nie jest to jakaś super powszechna wiedza o tym, że można takie alimenty uzyskać i jest dużo nieprawdziwych informacji w internecie. Ja już kiedyś prowadziłam live na temat samych tych alimentów i tłumaczyłam te wszystkie zawiłości, kiedy, jakie alimenty na małżonka można chcieć. Natomiast no fakt faktem, że jeżeli uda się udowodnić wyłączną winę męża, no to wtedy mamy, znaczy super komfortową, mamy o wiele lepszą sytuację takiego niewinnego małżonka, no bo ten małżonek może żądać alimentów na siebie, jeżeli ten rozwód pociąga dla niego obniżenie stopy życiowej. Co to znaczy? No, jeżeli <clears throat> mamy dysproporcję w zarobkach, no i jeden małżonek utrzym- w dużym, dużo większym stopniu utrzymuje rodzinę, no to ten rozwód pociągnie za sobą pogorszenie sytuacji materialnej tego drugiego małżonka, niewątpliwie. To jest bardzo często ta dysproporcja występuje w takich sytuacjach, kiedy kobieta zostaje w domu, nie jest taka aktywna zawodowo, w większym stopniu zajmuje się dziećmi, no i, i czy tam, czy po prostu domem. No i albo ma jakąś początkującą działalność, dopiero zaczyna, albo się przebranżowiła, jest dużo młodsza też od męża. I w takich sytuacjach bardzo często mamy taką sytuację, że ten rozwód pociąga za, za sobą pogorszenie sytuacji materialnej. Jeszcze gorsze sytuacje mają te, te moje klientki, które mają umowę o rozdzielności majątkowej, no bo one wtedy nie dość, że ten rozwód pociąga dla nich tak w faktycznej sferze to, to pogorszenie, no to też mm, nie mają tego, jakby nie mogą żądać wyrównania tego żadnym wspólnym majątkiem, bo po prostu nie mają wspólnego majątku z mężem, bo mają rozdzielność. I w takich wypadkach warto się zastanowić, czy faktycznie to nie jest tak, że ten drugi współmałżonek, ten, który się znudził małżeństwem i się postanowił z niego wypisać, nie jest przypadkiem wyłącznie winny i czy nie powinniśmy żądać na, od niego na siebie po prostu alimentów. Nie jest łatwo udowodnić to i te alimenty mieć zasądzone. Duży jest opór w sądzie, żeby to zasądzać. Nie, nie będę Was czarować, ale da się to zrobić. No i co? No i myślę, że, że to jest, kasa jest zawsze <laughs> jakimś tam powodem, dla którego warto rozważyć określony scenariusz. To jest też trochę tak, że czasem się trzeba zastanowić, czy Czy to ma sens? No bo jeżeli małżonkowie mają bardzo podobne zarobki, bardzo podobną sytuację, no to ten rozwód pewnie nie pociągnie za sobą obniżenia stopy życiowej, no a w konsekwencji nie będzie z czego tych alimentów zasądzać. Więc bardzo tak indywidualnie w danej sytuacji patrzymy, czy, czy to się opłaca. Pamiętamy też, że to działa w dwie strony, czyli jeżeli mężowi udałoby się udowodnić, że to była wyłączna wina żony, kobiety, no to on może żądać alimentów na siebie. Także każdą taką sytuację, gdzie występuje dysproporcja w zarobkach, badamy pod tym kątem, patrzymy, kto jakich alimentów może żądać i czy w tym kontekście ma to znaczenie, czy, czy one byłyby uzasadnione, nie? No i tyle w temacie alimentów. Jak macie jakieś pytania, to dawajcie oczywiście znać. Na blogu są przynajmniej dwa artykuły na ten temat, więc jeżeli Was ten rozgrzała wizja alimentów na żonę, to zajrzyjcie tam. Na YouTubie są okropnie wulgarne komentarze pod tymi filmikami. Nie czytajcie ich. Nie zawsze nadążam je usuwać. <clears throat> No i słuchajcie, jakby trzeci, ostatni powód, dla którego moim zdaniem warto walczyć o winę w, w rozwodzie, jest tak, jest to sytuacja, w której jedno z małżonków nie zgadza się na rozwód. I to jest, słuchajcie, tak ułożone przez naszego ustawodawcę, że, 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 że w niespodziewanych układach musimy się zawsze z tą okolicznością mierzyć. No i teraz tak, spróbuję Wam to wyjaśnić jakoś tak łopatologicznie. Jeżeli jestem wyłącznie winna rozpadu pożycia małżeńskiego, to nie mogę żądać rozwodu, jeżeli drugi małżonek mu się sprzeciwia. I uwaga, takie sytuacje mają miejsce. Czyli bardzo często, <laughs> nawet bym powiedziała, mamy taki scenariusz, że oskarżamy drugiego małżonka o to, że jest wyłącznie winny rozpadowi pożycia, czyli mówiąc szczerze, nie zachowywał się wobec nas zbyt fajnie, a mimo to wnosimy o to, że jakby mówimy sądowi, że my się nie zgadzamy na rozwód, bo, bo uważamy, że to będzie dla nas ze szkodą i ze szkodą na przykład dla naszych dzieci. Więc takie scenariusze mają miejsce i jeżeli uda się w takim postępowaniu udowodnić, że drugi małżonek był wyłącznie winny, to sąd nie orzeknie rozwodu, mimo że małżeństwo się rozpadło. Działa to też w drugą stronę, czyli jeżeli to mąż się nie zgadza na rozwód, a takie scenariusze też mają <laughs> miejsce, słuchajcie, bez, jak pierwszy raz taką sprawę trafiłam, że mąż się nie zgadzał na rozwód, to byłam w szoku, autentycznym szoku. Ale się zdarzają, w której takie sytuacje, że moja klientka na przykład jest już zmęczona, chce się rozwieść, I nie chce batalii sądowej, tylko po prostu chce się rozstać, a mąż się nie zgadza na rozwód. No i w takim wypadku troszkę nie mamy, e, troszkę nie mamy wyjścia, no bo, e, no bo jeżeli on się nie zgadza na rozwód, to to musimy udowodnić, że nie jesteśmy wyłącznie winne temu rozpadowi. W innym wypadku sąd nie orzeknie rozwodu, tak? Więc w tym zakresie musimy dostarczyć jakiejś argumentacji sądowi, żeby po prostu umożliwić mu podjęcie decyzji o winie. Bożena pyta: jeżeli jestem inwalidką i nie mogę podjąć pracy, a mąż pracuje za granicą i nie chce mi pomóc finansowo, każe mi iść do pomocy społecznej, chcę złożyć pozew o alimenty. Warto, wa- czy warto walczyć? Słuchajcie, w trakcie trwania małżeństwa nie ma mowy o alimentach między małżonkami. To bardzo zwracam waszą, na, waszą uwagę na to. W trakcie trwania małżeństwa małżonkowie są wzajemnie zobowiązani do tego, żeby sobie pomagać i się nawzajem wspierać też finansowo, natomiast nie przysługuje takie stricte roszczenie o alimenty. Żeby dostać pieniądze od męża na siebie w trakcie trwania małżeństwa, a takie scenariusze się zdarzają nawet w, sprawie tra- w trakcie trwania już sprawy rozwodowej, przecież żądamy czasem alimentów, quasi, czy jakichś pieniędzy dla żony, a małżeństwo nadal trwa, no bo trwa sprawa rozwodowa. Eee, ale in, tytułem, in, in, innym tytułem, tytułem zas, jakby niezaspokojonych potrzeb rodziny. Zwracam Waszą uwagę na to, dlatego że jeżeli wystąpicie stricte o alimenty, to sąd Wam je, to roszczenie oddali. Małżonkowie w trakcie trwania małżeństwa są zobowiązani do wzajemnego wspierania się i alimentacji na siebie nawzajem, nawet w formie takiej materialnej czy opieki, więc jeżeli macie taki case, że mąż przestaje Was wspierać, to jak najbardziej mm, można iść po to do sądu. Czy sąd Wam da alimenty, czy nie, tego nie wiem, bo to już zależy od Waszej konkretnej sytuacji, przede wszystkim materialnej, tego, czy wykażecie, że macie jakieś niezaspokojone potrzeby. Natomiast wracając do naszego wątku głównego, czyli tego, czy warto walczyć o winę, no to ja już powiedziałam, uważam, że są takie trzy powody, dla których warto walczyć. Jeden powód to alimenty, drugi powód to to, jeżeli jeden z małżonków się nie zgadza na rozwód, żeby się ustrzec przed oddaleniem powództwa z tego powodu, że żona go małżonek wyłącznie winny, a nigdy nie wiemy, co się tam wydarzy w tym postępowaniu, jak usiądziemy z założonymi rękami, będziemy patrzeć, jak małżonek numer dwa um, udowadnia naszą winę. No i trzeci powód, chyba najczęściej jakby, najczęstszy, dla którego wnosimy orzeczenie tej wyłącznej winy męża, to taki, że po prostu chcemy tego dla własnego, dla własnej psychiki, dla własnego poczucia, że, że tak trzeba, że tak będzie dobrze, że nie chcemy odpuszczać, że nie chcemy mu pozwolić na to, żeby nas zostawił, bo takie sformułowania się pojawiają tutaj u mnie w kancelarii. No i też oczywiście jako element takiej szerszej strategii, tak, czyli po prostu coś, co ewentualnie byłobyśmy w stanie odpuścić w zamian za dogadanie się na innych polach. No i to brzmi trochę głupio, trochę strasznie, ale niestety taka jest praktyka, tak to wychodzi, że trzeba zawsze te wszystkie okoliczności rozważyć. No i ja zawsze zachęcam do tego, żeby jeżeli to możliwe, zawierać w tych sprawach okołorodzinnych porozumienia, ugody, Starać się ugodowo to załatwić. Jeżeli nie macie dzieci, to pewnie łatwiej i szybciej. Jeżeli macie, to trochę trudniej. Natomiast tak czy siak odsyłam Was do sklepu mojego, gdzie są te gotowce, można sobie, można je sobie ode mnie kupić. Jeżeli miałbyście problem, nie wiedziałyście, nie wiedziałybyście, który wybrać, to piszcie do mnie wiadomość. Oczywiście na pewno Wam podpowiem, doradzę. Zapraszam na konsultację, jeżeli chcecie przedyskutować jakąś indywidualną sprawę na żywo, znaczy <laughs> na żywo w kancelarii w Warszawie na Saskiej Kępie albo przez Skype'a, bo też bardzo często udzielam konsultacji przez Skype'a. Można się umówić przez kalendarz online, jak to na dwudziesty pierwszy wiek przystało. Sobie pogadamy i ustalimy strategię do waszej, do waszej sprawy rozwodowej. Jeśli Was ten temat zainteresował, to Was zachęcam też do pobrania, do zapisania się na mój taki bezpłatny kurs e-mailowy pięć lekcji przed rozwodem. Jeżeli wejdziecie na bloga, to w zakładce prezenty są linki do tego, do tego kursu. Można się do niego zapisywać zupełnie za darmo. Dostaniecie pięć ode mnie lekcji mailowych z podpowiedziami, co warto jeszcze byłoby przemyśleć przed rozwodem. Także bardzo serdecznie Was zapraszam. No dobra, to na dzisiaj wszystko, co dla Was przygotowałam. Jeżeli nie macie więcej pytań, to będziemy kończyć. Patrzę, co tutaj się dzieje na Facebooku, chyba nic. No i co? No i zapraszam Was serdecznie za dwa tygodnie. Pomyślę jeszcze, jaki temat dla Was wybrać. Wiem, że rozgrzewa Was do czerwoności kwestia egzekucji, alimentów i kontaktów i chyba w tym kierunku będziemy szły w kolejnych tygodniach. No dobra, to co? Kończymy. Miłego Wam dnia życzę i do zobaczenia.